W podpunkcie A, jeżeli do utworzenia liczby pięciocyfrowych wykorzystujemy wszystkie cyfry liczby 56 789, w ten sposób możemy utworzyć 5 permutacja. W takim razie, jak to rozpisujemy? 5 razy 4 razy 3 razy 2 razy 1. Mamy 120, czyli 120 liczb pięciocyfrowych. Natomiast w podpunkcie B, jeśli do utworzenia liczb sześciocyfrowych wykorzystujemy wszystkie cyfry liczby 245 768, to w ten sposób możemy utworzyć 6 permutacja, 6 razy 5 razy 4 razy 3 razy 2 razy 1. Otrzymujemy 720, czyli 720 liczb sześciocyfrowych.